Hej, cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Zaczynamy, no, w sumie tak naprawdę obok miejsca, gdzie skończyliśmy poprzedni. E, ale tak, idziemy po pierwsze prosto do taksówki i bierzemy taksówkę do Camp Taurajo. I myślę, że ten odcinek sobie tak przeprowadzimy, że oczywiście przez Crossroads trzeba przelecieć. Zaczniemy od dołu, e, robić sobie questy, te, które tylko damy, i będziemy sobie stopniowo iść na górę, żeby to poczyścić. I jak tak w miarę wyczyścimy to, co jest możliwe i to, co jest opłacalne, e, tutaj, to wtedy już pójdziemy faktycznie na północ do tego Ashenvale, bo tam też jest, tak jak zresztą mówiłem, do zdobycia ciekawa runka. I docelowo chyba w tym Ashenvale ja będę sobie chyba dalej levelował. Tym bardziej, że tu właśnie jest takich trochę już leveli na, w okolicach ponad, ponad dwudziesty poziom. I w okolicach dwudziestego poziomu. Więc taki jest plan. No, więc widzimy się w Camp Taurajo. Dobra, dotarliśmy. Więc teraz zbieram tak naprawdę tutaj co się tylko da. A co tu jest? Tribes at War. Tutaj jakiś quest jest. A, tu jest jakaś świnia upolowana, znaczy złapana. Eee, no dobra. Tak, tak, pomożemy ci oczywiście. Trzeba coś pozabijać. Tu jeszcze jest jakiś, no taki quest na trochę wyższy poziom, ale co tam, weźmiemy go. Weźmiemy go, bo zależy mi, żeby w tym odcinku dwudziesty pierwszy poziom wbić, więc będziemy robić takie questy i nawet właśnie wyższopoziomowe, jeżeli się uda. A przynajmniej spróbujemy.
Loktar, go forth to victory. Strength.
Dobra, i co tu jeszcze jest? Yy... Dobra, tu jest coś Thunder Bluff, więc mnie to w sumie nie interesuje. Ta owa tanka jeszcze by mnie interesowała. Tylko to jest oczywiście w stylu, że muszę znaleźć jakieś zwierzę i je zabić. No dobra. Eee. <clears throat> Idziemy w takim razie na południe, bo tu jest też quest jeden na dwudziesty drugi poziom, więc go zrobimy. Eee, mamy tutaj dwudziestopiątopoziomowego alianta, więc ja sobie chyba daruję na razie tam podchodzenie. Mimo że jest jakiś skonfundowany. Chociaż może już go nie ma. Ciekawe, czym jest ta owatanka? Czy to też jest taki jaszczur? Dobra, no na razie jak nie widać tej owatanki, ja też nie będę tu chodził, się kręcił. Tylko po to, żeby na nią czekać. O. I co w związku z tym, że to kliknę? Co tu będzie? Mhm. Nic tu nie będzie. Dobra, idziemy dalej. Czyli rozumiem, zaczynamy polowanie na skorpiony.
That spell isn't ready yet.
Aha, czy to jest coś związane z tymi robakami? To skąd tu chodzą jeszcze te skorpiony? Jak one są z tym połączone? No proszę, czyli rozumiem, że Growl może wjechać. O, i tutaj nawet trzy. Przyjemnie. Jezu, protektory, to jest jakiś krab. Dobra, tego sprzątniemy w miarę szybko. Mhm, zaraz ja tutaj się sprzątnę w miarę szybko. O damn, co tu się dzieje w ogóle? Ile tu jest tych małych główienek? Mm, oczywiście, że muszę iść od Camp Taurajo. Zaraz się widzimy. Dobra, jesteśmy z powrotem. Zabiły nas jakieś robale przebrzydłe. Co to jest w ogóle? On ma dwudziesty pierwszy poziom. Czy was popindoliło? To coś ma dwudziesty pierwszy poziom. Ale przynajmniej e, szybko ginie. Myślałem, że będzie jeszcze jakieś wytrzymałe. To, to byłoby już kuriozum <laughs> jakieś. <clears throat> No, plus jest taki, że zabijając te mobki, tak na prawdą sprawę, ile z niego sto pięćdziesiąt expa, no to to jest dziesięć mobków, to jest półtora tysiąca, czyli powiedzmy to, co dostaniemy z tego questa. Praktycznie. No, jakiś miecz. Szkoda, że my nie korzystamy z mieczy.
It's too far away.
Dobra, zbieramy te jaja, dopóki nie patrzą. Okej. Okay. Ech, oczywiście, że...
That spell isn't ready yet.
Dobra, ty spindalaj, bo ty za duży damage mi zadajesz tutaj. Ja jebie. To zabić.
That spell is charging. I can't cast that yet.
To też mi bije damage. Czy on wróci? Mam nadzieję, że nie. Eee, dobra. Nie! Strzelaj w to.
It's too far away.
Ja jebie, ile tego gówna tutaj jest?
That spell isn't ready yet. That spell charging.
Dobra, one chyba aż tak dużego damage'u nie, nie zadają, dobra, bo mi się wydawało, że chociaż te mają pierwsze, a tam nie było jakiś, no dwudziesty pierwszy też poziom?
That spell isn't ready yet.
Dobra, nieistotne, muszę odpocząć, bo tutaj to mnie, kurde, zaspamią te, te mopki. Jeszcze jak dobrze pójdzie, to takie jedno miejsce by się przydało tylko z tymi jajami i będzie quest, chociaż nie jedno, nie, dwa jeszcze będą musiały być znalezione. Dobra, zbieramy co można zebrać, skurujemy. U, medium ladder, medium ladder już. To brzmi jak coś lepszego. O, i proszę bardzo.
I'm out of range.
Trzy, no i jeszcze jedno. Dobra, udało się. Mamy z głowy tego questa, ale musimy jeszcze iść tak na południe. Po kolejne. Tylko ten quest teraz tutaj na południu to jest na dwudziesty czwarty poziom, więc może uda nam się jakimś cudem to zrobić. Byłbym zadowolony bardzo z tego, ale no wiadomo, wiadomo jak to bywa.
How may I aid you?
Słucham cię. Co? Krasnoludy?
Belmodan.
Goodbye.
Aha, no dobra, sporo w takim razie na tym południu się dzieje. Ja tu myślałem, że tutaj już poczyszczę te Barrensy, a tutaj widzę, nie jest to takie proste. Ile z tego? tysiąc osiemset. Dobra, zacznijmy. No, ciekawe, czy to się uda w ogóle zrobić, ale zacznijmy może od, od tego z tej strony. Od świnioludziów. Trochę już przez naszą podróż wymordowaliśmy świń, więc mogą być w sumie na nas trochę, delikatnie mówiąc, um, zdenerwowane. Ale my niestety nie, przez, niestety nie przestajemy w mordowaniu świnioludziów.
That's still recharging.
I kolejne plemiona padają pod naszymi strzałami. Gdzie ty uciekasz, stary? Dobra, sprawdźmy, czy tu... O, jest. No i świetnie. To mamy, czyli jeszcze musimy wand i shield. O, wand, zakładam, wypadnie z jakichś czarodziejów. O proszę, jak się przyczaił.
It's too far away.
Ja pierdolę. Ile tych świń tu jest zamaskowanych? dwudziesty piąty, no to już jest jakieś wyzwanie. Ale jest w miarę samotnie ustawiony. Dobra, próbujemy.
I need to get closer. That's still recharging.
No, ale widzę, że tu misy wchodzą. Mm. No dobra, da się radę go porobić, jak nic nas tu nie zaskoczy nagle z boku, tylko że jest strasznie długotrwały ten proces. sto siedemdziesiąt cztery expa to nie jest tak dużo, no ale wiadomo, nam zależy tutaj na... O! O, proszę bardzo, to było całkiem przyjemne. Jeden iz bani, czyli jeszcze polujemy w takim razie na tych Seerów. O właśnie, dobra. W takim razie szukamy ich. Dobra, wygląda to całkiem, całkiem przyjemnie. Jezu, jakieś elementale.
Ready yet.
Mhm. Jest i zamaskowana świnia.
Need to cast that.
Damn.
That's still recharging.
Dobra, chyba jednak będzie po mnie.
Spell isn't ready yet.
Nie dam rady jej ubić, a tu druga jeszcze chodzi. Czemu to tak wolno trwa? Halo. Dobra, doczłapaliśmy się, ale no te odległości są porażające czasem. Od razu pecik. Odpoczywanko. No i co, lecimy dalej. Mam nadzieję, że znowu tu nie będzie takiej sytuacji jak przed chwilą. Jakoś się dobrze ustawić. No i jedziemy, no ku- kurde. No o tym mówiłem właśnie. On tu zaraz przyjdzie. Boże. Ubijmy go chociaż. Dajmy radę. Nie, dupa, nie ubiję go. Ech. Dobra, robimy podejście numer trzy. Mam nadzieję, że teraz już uda się wydropić to, co chcę wydropić. A te pojebane świnie mi w tym nie będą przeszkadzały. Czy tutaj coś ciągle chodzi? Tak, jest tutaj jedna. Dobra, porobione. Kurwo. Nie, no nie, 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 nie. To jest bez sensu. Może do mnie się nie dobiorą teraz, co? Mhm. Odejm. Dobra, mamy kolejne podejście. O, dobra. Kurde, no nie chcę teraz tego questa przerywać, bo tak na dobrą sprawę zostało go bardzo niewiele i... I, i byłby z tego exp. Już tak niewiele nam w ogóle potrzeba do poziomu. Dobra, może uda się.
I can't cast that yet. That spell isn't ready yet. That's still recharging. That spell isn't ready yet.
Kurde.
That's still recharging. I can't cast that Not yet. It's too far away.
O Jezu, udało się. Jaka ulga. Dobra, włączamy Aspect of the Cheetah i spindalamy stąd. Jeszcze to bym zrobił dzisiaj. Tylko ciekawe, czy to będzie e, podobnie ciężkie. Tutaj niby trzeba po prostu ich pozabijać, ale no zobaczymy. Ominę sobie tu tego kolesia i idziemy dalej. Dobra, lecimy z koksem. I znowu problem z maną się robi, a ja nie mam jak jej regenerować na ten moment, prawda? Nie mam nic. Health, health. Ech. Halo, czemu on tak się kur... To co to się w ogóle podziało? Czemu oni mieli takie agro na mnie nagle? Że niby skąd? Jeszcze może tamten podleci. To to było. Dobra, tego ubijemy. A ten? Mm, może być ciężko. Dobra, udało się. Cudem. Cudem się udało. Dobra, tych zaraz ubijemy w sumie, ale jeszcze trzech tych formanów. Oni są troszkę ciężsi. <clears throat> Dobra. Dobra, i trzeba sobie teraz bez... Chociaż nie, mam przecież te potki, zapomniałem o nich. Skorzystam na razie z jednej. Jest spora szansa, że ja robiąc tego questa... O, proszę bardzo. Dobra, to ja sko- A nie mogę z drugiej potki skorzystać, bo to jest cooldown na potkach. Hehe, zapomniałem. O, u, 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 pan Filemon. Chyba dostanie w ryj to mocno. Ciekawe, czy coś za nami jest. Nie, jaki target too close.
Something first.
Dobra, niech ten koleś tam wleci. Ich posprząta.
I need to get closer.
<laughs> Dziękuję bardzo. <laughs> No sorry, no. Wykorzystałem sobie moment. Ale koleś się tak zbierał, żeby to wykonać ten atak po prostu, że aż, aż po prostu mnie korciło, żeby puścić tę strzałę. No. No i to zrobiłem.
Enough mana.
No, jestem ciekawy, jak to pójdzie bez many. Na razie nie ma tragedii. No dobra, raczej go ubijemy. Teraz nie ukradłem mu tego Formana. Jakby coś, ja pierwszy zaatakowałem. Oj, ktoś wpadł na spota. Dobra, ja na szczęście nie mam tutaj już e, dużo do zabicia, więc mimo że nie zrobią tutaj jakiegoś problemu zbyt dużego.
Spell isn't cast that yet.
Czy to jak się zdobywa poziom, to mi się regeneruje cała mana i życie?
I need more mana.
Nie pamiętam.
Too far away.
Jest Foreman, ale może być problem, żeby go zajebać, bo ja nie mam... Dobra, ale go zgarnę, bo się obawiam, że zaraz ktoś go zgarnie mi sprzed nosa.
That's still recharging.
Dobra, ubijemy go. Na spokojnie. Teraz tylko ten dziennik znaleźć. Dobra, super. Super poszło. W sumie trochę kasy się wydropiło też. Dobra, niech oni sobie tu biją. A ja w takim razie poszukam.
Inventory is full. I can't carry any more.
No wziąłbym to. Dobra, wyrzucę to. I co jeszcze mogę wyrzucić? Może to jedzenie. No dobra, ale z czego? Czego dropi ten journal?
Czy to, że niby tutaj jest ich jakiś ten wódz, przywódca, dowódca i trzeba z niego to ściągnąć? No to nieciekawie będzie, jeżeli tak. Bo ja nie wiem, czy dam radę go zabić. Goni mnie ten krasnolud, nie. Dobra. Eee, no będzie problem z tym, kurde, bo nie dość, że oni się tu kręcą jeszcze, no to ja mam trochę przymały poziom. Ale mam prawie level. Muszę ich parę razy, parę, paru jeszcze pobić. Dobra. Wiecie co, niestety muszę się poddać na razie. I chyba odpuszczę, bo ciężko mi tu będzie czekać na niego i też odpierać ataki tych krasnoludów wokoło, więc zrobimy tak. Ja sobie wracam i będę sobie bił jakieś mopki po drodze i w momencie jak wbiję poziom, to zakończę odcinek. A następny po prostu zaczniemy od tego, że wrócimy, oddamy questy, porobimy te i będziemy powoli parli na północ. W sumie dobrze, że kończymy, bo liczba strzału, to powiem wam, ten odcinek wycisnął te strzały ze mnie. Yy, nie, nie mamy szans z tym łasztę coś tam, bo nie mamy kompletnie many.
I can't cast that yet. My mana is low.
No dobra. Wbijamy poziomik. O, superancko. Dobra. A chociaż spróbujmy. Ciekawe, czy się by udało zrobić to coś latającego.
That's still recharging.
No, znając życie pewnie niezbyt, co? Jakbym miał mikstury jakieś, to może byłoby łatwiejsze.
Spell isn't ready.
Dobra, spowolnijmy go. Kurde, jakby nasz, jakby ta hiena tu się nie kręciła.
That's still recharging.
Ona tutaj podleci. Ech, dame. Ale chociaż może, może jest szansa na to. Jest. Ło!
I'm out of range.
Udało się. Ciekawe, czy ja sobie poradzę z tą hieną jeden na jednego.
I can't carry anymore.
Uhuhuhuhuhuhu.
Inventory is full.
Eee, I chyba wiecie co? Uciekam. Albo nie, jeszcze mam lepszy pomysł. Zachowam się w taki sposób. <laughs> To jeszcze nie skończę tego odcinka. I skoro już tu jestem, dobra, to sobie poddaję te questy w takim razie. To jeszcze zrobimy w tym odcineczku. A jak już udało mi się tak naprawdę dzięki tej śmierci szybciej się przenieść do obozu, to skorzystam z tego. Kurde, aż w szoku jestem, że udało mi się tego stwora na dwudziestym piątym poziomie pokonać. I to tak w sumie bez, bez większego problemu. Mm, dobra, to jeszcze to zrobimy.
I need to get closer.
Mm, Potrzebuję kupca też może najpierw,
Well met.
żeby mu posprzedawać jakieś graty. To, to... Czy ja coś jeszcze mam tu do sprzedania? Nie wiem.
Be careful.
Nie, mam jeszcze tarczę na pewno.
Looking for something special? Go in peace.
Greetings. Ah, I've been expecting you.
Dobra, najpierw to.
Be careful.
tysiąc pięćset.
May the eternal sun shine.
A, i jeszcze z tą świnią. Z kim ja muszę jeszcze pogadać? Jeszcze mieliśmy jednego questa do oddania. Nie gadam. <laughs> Ja naprawdę odsprzedałem mu tę tarczę. Dobra, mogę odkupić ją.
Farewell.
Ja naprawdę mogłem mu sprzedać przedmiot questa. O damn. To to było pojebane. Dobra. Ale dobrze, że mogłem to odkupić.
Mak'gora. May your blades never dull.
Eee, nie wiem, no tą latarnię może wezmę. Chociaż nie wiem, co ona mi da.
For the Horde.
No i spoko. I mamy kawałek już dwudziestego pierwszego poziomu. Dobra, ale teraz już naprawdę kończę to, bo to był też intensywny odcinek. Eee, nie wiem, czy wrócę po te krasnoludy. Na razie chyba nie chcę. Zrobię sobie te questy, bo one będą już w miarę przyjemniejsze do robienia. Potem Hezrul i będę leciał chyba, oddam tego questa i będę leciał chyba faktycznie na północ. Harpie się zrobi, no i Ashenvale. Ale to już w kolejnych odcinkach. Na razie.